Siemaneczko, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak poprawnie zainstalować i skonfigurować aplikację Lucky Patcher. A więc zapraszam Was do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, to rozwinąć opis tego filmu i kliknąć w link tam podany. To jest dokładnie o ten link. Klikamy i uruchomi nam się strona ze wszystkimi wersjami instalatora Lucky Patchera. Tutaj macie też starsze wersje instalatora Lucky Patchera, ale nas interesuje oczywiście najnowsza wersja, więc klikamy instalator Lucky Patchera w wersji 11.5.5. Instalator już się pobrał, więc rozwijamy menu kontekstowe i klikamy na instalator. Wybieram instalator pakietu i zainstaluj. Jeśli pojawi się takie okno, to klikamy zakładkę więcej szczegółów, a następnie zainstaluj mimo to. Chwileczkę czekamy. I teraz klikamy gotowe. I na pulpicie powinna pojawić się ikona instalatora Lucky Patchera. Teraz go uruchamiamy. Na dostęp do plików zezwalamy. Zamiast używać losowej nazwy aplikacji możemy wpisać swoją. Tam to musimy odznaczyć, a zaznaczamy to. I wpisujemy sobie jakąś nazwę, niech będzie to Lucky Patcher Pro, bo czemu nie? Po wpisaniu nazwy oczywiście klikamy tak. Pojawi się okno dialogowe i klikamy ustawienia. Przełączamy suwak, aby był niebieski i klikamy zainstaluj. Teraz znowu nam się pojawi okno, więc zaznaczamy więcej szczegółów i zainstaluj mimo to. A w tym oknie klikamy opcję nie wysyłaj. Teraz musimy chwilę poczekać, aż się zainstaluje. A następnie klikamy gotowe. No i gotowe, teraz możemy przejść do pulpitu i odinstalować instalator Lucky Patchera, ponieważ nie będzie nam już potrzebny. Więc przytrzymujemy, klikamy odinstaluj i OK. Zaraz się powinien odinstalować i właśnie się już odinstalował. Teraz przechodzimy do naszego menadżera plików. Niech będzie to systemowy menadżer. Przechodzimy do pamięć wewnętrzna. I klikamy nad zakładką niezbędne i wybieramy wszystkie. Teraz macie takie trzy kropki po prawej stronie i utwórz katalog. I tworzymy jakiś tam katalog, niech będzie to Lucky Patcher Pro, bo czemu nie. Klikamy utwórz, no i mamy utworzony katalog Lucky Patcher Pro. Tutaj będą wszystkie pliki, ale to zaraz. I teraz uruchamiamy Lucky Patchera. Klikamy udziel dostępu i teraz uwaga.
Na lokalizację nigdy tej aplikacji nie zezwalamy, więc klikamy nie zezwalaj. Na dostęp do kontaktów również blokujemy dostęp. Nie zezwalamy nigdy takim aplikacjom na dostęp do takich danych. Zezwalamy tylko na dostęp do plików, bo to będzie nam w przyszłości potrzebne. A tutaj przyznajemy uprawnienia, klikając na suwak. Powracamy do aplikacji i powita nas nowe okno. Zaznaczamy checkboxa, nie pokazuj tego komunikatu ponownie i klikamy nie. Prawie gotowe. Teraz musimy skonfigurować Lucky Patchera pod nasze potrzeby, aby mieć szybki dostęp do plików aplikacji. Aby to uczynić, klikamy na trzy paski po lewej stronie w górnym rogu ekranu. Klikamy na opcję ustawienia aplikacji. W zakładce Inne szukamy opcji Zmień folder roboczy. Klikamy i przechodzimy następująco. CD card. Jeżeli pojawi się to okno, to klikacie nie. Nie będziemy teraz tego aktualizować, nie jest nam to obecnie potrzebne. I teraz wybieramy folder ten, który stworzyliśmy, czyli Lucky Patcher Pro. Ta opcja musi być zaznaczona. I klikamy wybierz aktualny folder. No i wszystkie pliki Lucky Patchera zostały pomyślnie przeniesione do tego folderu. Sprawdźmy to, czy wszystko się przeniosło. Jak widzicie, mamy tutaj customowe łatki i tak dalej. Więc Lucky Patcher jest już skonfigurowany i możecie z niego już korzystać. A więc to by było na tyle w tym odcinku, więc jeżeli ten poradnik okazał Wam się być pomocny, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z takimi oto materiałami. A więc co, trzymajcie się do następnego i cześć!